Mechanika Zewu Cthulhu w minutę. W Zewie Cthulhu prowadzisz śledztwo, a twoja postać posiada statystyki, umiejętności i najczęściej złe przeczucia. Wszystko rozstrzyga się przez rzut procentowy. Wynik niższy od wartości umiejętności to sukces. Im niższy wynik, tym lepszy sukces, a te dzielą się na zwykłe, trudne i ekstremalne. Zasadniczo jeden to błysk geniuszu, a sto spektakularna porażka, na przykład złamanie karku na trzystopniowych schodach. System oferuje rozbudowaną mechanikę testów grupowych, przeciwstawnych i powtarzanych, ale najczęściej chodzi o jedno – uciec, zanim w ogóle będzie na co rzucać. Najważniejszą cechą jest poczytalność, czyli taki licznik, który mówi, jak bardzo jeszcze ogarniasz rzeczywistość. Zmniejsza się, gdy coś widzisz, czasem wystarczy, że za dużo przeczytasz albo zrozumiesz i w zasadzie nigdy nie rośnie. Jeśli jednorazowo spadnie zbyt dużo, musisz rzucić na tymczasowe szaleństwo. A jeśli spadnie ogólnie o zbyt wiele, gratulacje, otrzymujesz trwałe zaburzenie psychiczne i czeka Cię bardzo ciekawa rozmowa z terapeutą, który równie dobrze może nie istnieć. Polajkowanie i subskrybowanie kanału Ragnaroku prawdopodobnie nie wpłynie zbyt pozytywnie na Waszą aktualną poczytalność, ale w tym przypadku to akurat dobrze. Odrobina szaleństwa nikomu jeszcze nie zaszkodziła. Czytał Wielki Cthulhu. Walka również występuje, ale raczej jako efekt uboczny złych decyzji i raczej nie należy jej nadużywać. Każdy test to ryzyko, a każda rana to potencjalnie ostatnie słowo. Pistolet w ręku badacza to akt desperacji, a jeśli coś wymaga więcej niż jednego strzału, to najczęściej oznacza, że naboje i tak nic nie zmienią. Szczęście to osobna cecha. Można ją testować, gdy sytuacja wymaga czystego fartu, albo wydawać jej punkty, by poprawić rzut lub uniknąć czegoś bardzo nieprzyjemnego. Nie działa jednak na bogów, rytuały, ani różne dziwne rzeczy, które w sumie nie powinny istnieć. A kiedy się skończy, kończy się także iluzja kontroli. Postacie rozwijają umiejętności poprzez ich używanie, o ile przeżyją na tyle długo, by rzucić na rozwój. Ale większość kampanii kończy się wcześniej, całkowitą utratą poczytalności, nagłym zniknięciem albo spotkaniem z czymś, czego nie da się opisać słowami. Albo zwykłym stwierdzeniem: ja już naprawdę nie daję rady, budujemy rakietę i lecimy w kosmos. Bo Zew Cthulhu to gra o zejściu na dno, z godnością, notatnikiem i bardzo silną latarką.